Mam zaszczyt Państwa zaprosić na pierwszy charytatywny turniej w piłce siatkowej mężczyzn. Zaprosiliśmy na ten turniej czołowe drużyny z Ekstraklasy piłki siatkowej w Polsce, a także jedną z najlepszych drużyn czołowej ligi niemieckiej, a mianowicie drużynę Evivo Diren. Wśród zawodników, którzy przyjadą w składach drużyn zaproszonych, są m.in. tacy zawodnicy jak Paweł Zagumny, Sebastian Świderski, Patryk Czarnowski, Jakub Jarosz, a także wielu, wielu reprezentantów byłych, a także obecnych naszej reprezentacji Polski. Przyjadą także reprezentanci Niemiec w składzie Evivo Diren. Przyjadą reprezentanci Argentyny w składzie Pamapolu Siatkarz Wieluń, a także reprezentanci Francji w składzie Farta Kielce. Postaraliśmy się po wielu bardzo ciężkich rozmowach zaprosić takie właśnie drużyny po to, żeby Państwu pokazać, jak wygląda piękna siatkówka, abyście Państwo w zamian za datki, jakie złożycie w postaci wykupienia miejscówek na tą wielką imprezę, mogli obejrzeć siatkówkę na najwyższym światowym poziomie. Liczę na Was, na wszystkich mieszkańców Oleśnicy, a także okolic, ponieważ cel jest szczytny, bardzo, bardzo szczytny i wierzę w to, że wśród mieszkańców Oleśnicy są ludzie, którzy są wrażliwi na takie właśnie inicjatywy. Będziemy zbierać pieniążki na rzecz między innymi biednego chłopca, który jest sparaliżowany, który na lekcji WF-u dostał wylewu.